W ramach podkarpackiego programu Odnowy Wsi na lata 2017-2020 Urząd Miasta w Sędziszowie Małopolskim przeprowadzi 17 lipca inicjatywę edukacyjną w koncepcji Ropczycko-Sędziszowskiego Uniwersytetu Samorządności w formie 6-godzinnych warsztatów związanych z haftem rzeszowskim. Warsztaty haftu zostaną przeprowadzone w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim i potrwają od godziny 9 do 15. Poprowadzi je instruktor do spraw krawiectwa, kostiumerka zespołu pieśni tańca Rochy Barbara Czelatka.
Na te warsztaty zapraszamy młodzież i dorosłych, którzy interesują się trochę haftem. Dla osób, które już trochę mają doświadczenia w tym temacie, żeby rozwijać swoje umiejętności hafciarskie, ale także dla osób, które chcą się nauczyć czegoś nowego.
Jak zapowiada prowadząca warsztaty, do haftu wykorzystywane będą historyczne wzory rzeszowskie.
Te wzory są opracowane na podstawie eksponatów muzealnych, także ściśle współpracuję z Muzeum Etnograficznym właśnie w temacie tych wzorów. Także to będziemy przekazywać naszej tutaj społeczności.
Ze względu na epidemię koronawirusa ilość miejsc jest ograniczona. Aktualnie prowadzone są zapisy.
Przyjmujemy 36 osób, bo tyle możemy. Także na te warsztaty. A później jeszcze w ramach tutaj działalności naszego Ośrodka Kultury takie zajęcia będą jak gdyby kontynuacją tych już zaczętych warsztatów. To będą zajęcia hafciarskie i to już dla albo innej grupy osób, albo dla tych samych, które chcą jeszcze kontynuować te poznawanie i właśnie te tajniki haftu, żeby jeszcze bardziej poznać i wykorzystywać właśnie cały czas ten wzór historyczny, żeby jeszcze poznawać inne wzory, bo to na przestrzeni lat ten wzór się zmieniał. Także w zależności jaki okres historyczny wybierzemy, taki w danym czasie były trendy tego wzoru. Także on cały czas się zmieniał na przestrzeni lat.
A czyli te warsztaty zapoczątkują taką nową formę zajęć, które będzie Pani prowadzić?
Tak, tak. Takie mamy plan. Na razie te zajęcia wakacyjne już mamy ustaloną datę. Będzie to 27 lipiec i 24 sierpień. Na razie tylko na wakacje mamy terminy w godzinach od 10 do 12. Także też będą zapisy na te zajęcia. Tak jak na wszystkie inne zajęcia w tym okresie czasu u nas tutaj w Ośrodku Kultury. Także serdecznie zapraszam chętnych.
Na warsztaty można się zapisać pod numerem telefonu Sekretariatu Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim 17 22 16 044.